Dzień dobry. Daria Wojda, zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR. Tematem dzisiejszego odcinka będzie e-skierowanie w systemie informatycznym K S SOMED. Aby wystawić taki elektroniczny dokument, należy się zalogować do modułu Gabinet. W oknie wizyty należy wybrać sekcję Skierowanie, a następnie należy wybrać z rozwijalnego menu Skierowanie do specjalisty. Lub po kliknięciu w przycisk Dodaj nowe skierowanie w nowej karcie skierowania wpisać skrót odpowiedniego formularza wskazującego na skierowanie do specjalisty. Zostanie wówczas ustawiony prawidłowy rodzaj skierowania jako skierowanie do specjalisty. Następnie należy w oknie z wybranym skierowaniem kliknąć Zapisz i Zamknij. Zostanie wyświetlone okno, gdzie można wpisać cel wystawienia skierowania oraz wystawione dotychczas badania. Następnie należy również kliknąć Zapisz i zamknij formularz. System powróci do okna wizyty. W oknie wizyty należy kliknąć Wyślij nowe e-skierowania. Zostanie wyświetlone okno ze skierowaniem w formie elektronicznej zgodnej z formatem P jeden. W oknie można taki dokument elektroniczny potwierdzić lub odrzucić. Po kliknięciu Potwierdź należy autoryzować skierowanie za pomocą osobistego podpisu elektronicznego, którego bezpieczeństwa chroni dodatkowy PIN. Po zatwierdzeniu dokumentu następuje jego wysyłka i zmiana statusu na liście skierowań. W tym momencie należy przekazać pacjentowi kod dostępowy do e-skierowania widoczny po najechaniu myszą na nagłówek skierowania lub wydrukować taki dokument informacyjny o e-skierowaniu. Jeżeli pacjent posiada internetowe konto pacjenta i skonfigurował w nim powiadomienia o nowych dokumentach elektronicznych, wówczas otrzyma on informację o kodzie dostępowym za pomocą S M S bądź e-mail z systemu P jeden. Jak wygląda praca z e-skierowaniem? E-skierowanie można pobrać w oknie głównym terminarza oraz w karcie rezerwacji standardowej bądź uproszczonej. Po kliknięciu w e-skierowanie w oknie terminarza zostanie wyświetlone okno pobierania skierowań z P jeden. Aby pobrać e-skierowanie, należy wpisać jego czterdziestoczteroznakowy kod w pole I D skierowania. Możliwe jest skorzystanie z czytnika kodów kreskowych albo wskazać pacjenta wpisując jego PESEL lub wybierając pacjenta z listy, jeśli jest to już pacjent naszej przychodni, oraz wpisać czteroznakowy kod dostępu w pole kod dostępu.
Dodatkowo w wyświetlonym okienku pojawi się informacja o podmiocie poradni i lekarzu oraz operatorze. Podmiot i poradnia są pobierane z terminarza i są one istotne do identyfikacji, kto żąda dostępu do danego skierowania. Dodatkowo wysyłana jest informacja o operatorze żądającym dostępu. Jeśli dane zgadzają się, należy kliknąć w przycisk Pobierz. Pojawi się wówczas wizualizacja skierowania z przyciskami pozwalającymi na jego pobranie. Pobierz skierowanie lub odrzucenie, anuluj. W przypadku odrzucenia skierowanie konieczne jest podanie powodu odrzucenia. W przypadku pobrania skierowania można, ale nie ma takiej konieczności umieszczenia komentarza. Po pobraniu skierowania okienko zostanie automatycznie zamknięte. Widocznym efektem pobrania skierowania jest napis P C J, czyli informacja o wybranym pacjencie, oraz e-skierowanie, czyli informacja o pobranym skierowaniu, widoczne w statusie okna terminarz w dolnej jego części. Pobrane aktualnie e-skierowanie można od razu użyć do umawianej rezerwacji. Po otwarciu nowej karty rezerwacji zostaną w niej automatycznie wprowadzone dane pacjenta oraz dane z pobranego skierowania. Aby zatwierdzić rezerwację, należy kliknąć Zapisz i zamknij. Jeśli pacjent był już wcześniej umówiony, należy poprzez edycję dokonanej wcześniej rezerwacji kliknąć w przycisk Wybierz e-skierowanie. Zostanie wówczas wyświetlone okno z listą skierowań. Jeśli w oknie nie widać e-skierowania, można pobrać nowe e-skierowanie za pomocą przycisku Pobierz nowe. System wyświetli okno z możliwością sczytania kodu kreskowego, jego wprowadzenia, wprowadzenia PIN-u, jak i PESEL-u pacjenta. Nastąpi wówczas wizualizacja skierowania, gdzie można pobrać bądź odrzucić skierowanie. Po pobraniu e-skierowania zostanie wyświetlona lista dostępna, dostępne skierowanie należy wybrać. Dane ze skierowania zostaną wyświetlone w karcie rezerwacji, którą należy kliknąć Zapisz i zamknij, aby zatwierdzić dane. Tak uzupełniona rezerwacja zostanie wyświetlona w terminarzu. W górnej części znajduje się opcja Wyszukiwanie podgląd, gdzie dostępny jest przycisk Lista e-skierowań. Pod przyciskiem Lista e-skierowań można przeglądać wszystkie pobrane e-skierowania, w tym już wykorzystane do zlecenia, przycisk także wykorzystane. W oknie, jeżeli pacjent został wcześniej pobrany, pole skierowanie pacjenta jest zablokowane do edycji. Po zaznaczeniu na liście konkretnego e-skierowania można skorzystać z funkcji Zwróć skierowanie.
Zostanie otwarte okno powodów odmowy wykonania zlecenia. Należy z listy wybrać prawidłowy powód odrzucenia skierowania. Odrzucone e-skierowanie zniknie z listy skierowań. Również gdy zostanie usunięta rezerwacja z pobranym skierowaniem, skierowanie zostanie zwrócone do systemu P jeden i w razie potrzeby skierowanie można ponownie pobrać z systemu P jeden i użyć do zlecenia. Jeśli wykonamy rezerwację z pobranym skierowaniem, do systemu P jeden zostanie przesłana informacja o zrealizowanym skierowaniu. Obie te czynności dzieją się w tle i operator nie jest o nich informowany. Można skorzystać z funkcji Pokaż zlecenie. Zostanie wówczas wyświetlone okno ze szczegółami zlecenia. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR.